Dobra.
No co no, wytniesz kurwa z początek i tyle.
<laughs> No to wiadomo. Łibcast trzy.
Łibcast trzy, witajcie.
Cotygodniowa seria, co wychodzi co dwa tygodnie.
Eee, no, sorry, no, nie mamy czasu.
Bo nie zawsze jest czas. Tak.
Jakby, o, może powinienem kurwa, w ogóle lepiej się ustawić, żeby mój świetny mikrofon przechwytywał mój dźwięk. Tak.
No to tylko twoja tam możliwość regulacji, wiesz. Tylko ty możesz sprawić, że brzmisz dobrze.
I know. I know. E, no dobra, Łibcast, let's go. Um, dzisiaj w sumie co mamy? Jakby były, ja widziałem dużo premier zwiastunów filmów i widziałem dużo zwiastunów, widziałem też dużo zwiastunów gier i gameplay, a Dawid dużo czytał.
Ja dużo czytałem.
Więc w sumie chyba będziemy się...
I moglibyśmy też powiedzieć, jak to co z tym Pyrkonem.
A, no, bo do...
Bo grafik mamy.
dużymi krokami to się zbliża.
Tak. I co, co dla was przygotujemy, to na pewno będzie o tym osobny materiał.
Yeah.
Bo coś będzie. Także, nie wiem, chcesz zacząć, chcesz się dzielić po jednej rzeczy.
Y, możemy, no, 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 jakby um, Scuffed widzę, że dzisiaj też jest moja fryzura ogólnie, więc... Y...
Stary, ja jestem w tłustym kucyku. Mogę, mogę tak siedzieć, nie?
O, Eren Yeager. <laughs> Great. Ym, no dobra, to w sumie jakby ja chciałem wam powiedzieć o kilku grach, które widziałem, mi się zajebiście spodobało gameplaye. Nie wiem, czy słyszeliście o takiej serii jak Final Fantasy ogólnie, taka bardzo niszowa seria. Ma tylko ponad dwadzieścia pięć części chyba growych, a teraz wychodzi szesnasta. To jest prosta matma ogólnie. I szczerze, jakby o ile nigdy Final Fantasy się tak bardzo nie interesowałem, chciałem kiedyś siódemkę przejść, bo słyszałem, że jest legendarna, to jak zobaczyłem zwiastun szesnastki, to mam takie oh damn, to jest Devil May Cry R P G. I e, bardzo mi się podoba, więc y, na pewno będę chciał w to pograć, jak tylko wyjdzie. Fuck. Mój, moje słuchawki. Um,
Matematyka jest tak samo prosta jak w przypadku historii of Balloons, kiedy tak, kiedy szósta część Bloons jest tak naprawdę czterdziestą czwartą odsłoną serii.
a, <laughs> historii serii Bloons, yeah. Wow, no to no, basically Final Fantasy lore, tak.
<laughs> Ninja Kiwi.
Eee, yeah, i ogólnie na to bardzo czekam. Czekamy cały czas na jakiś zwiastun bardziej z Hollow Knighta dwa. Nigdy go nie dostaniemy. Um, I co? I strasznie dużo roguelike'ów, znaczy nie roguelike'ów, Souls-like'ów zaczęło wychodzić, bo oczywiście jakby Soulsy są spoko. I Lies of P prezentuje się całkiem fajnie. To jest takie stylizowane na, nie wiem, na taki Bloodborne z robotami. It's pretty cool.
Armored Core oczywiście też od From, od FromSoftu, kurde, będzie zarąbisty. E, I Dragon's Dogma dwa, na którą też strasznie czekam. E, I to ostatnio właśnie odkryłem kilka takich rzeczy. E, so yeah, chyba ten. Z, z gamingu, z gamingu chyba tyle.
Chyba ten Ka- kanał gamingowy nasz.
Yeah, yeah.
E, ja chciałem się odnieść w sumie do jednego z naszych komentarzy, e, bo ja nie, nie, nie zdawałem sobie do końca w sumie sprawy, jak, jak nasze opinie i to, co w ogóle czytamy, wyewoluowało. Jak na początku często żeśmy się zgadzali, znaczy ogólnie my się ze sobą zgadzamy, jeśli chodzi o wiele rzeczy, poza na przykład, poza seriami od jednego człowieka, to jesteśmy ze sobą totalnie zgodni.
No, z, zwykle tak. Ja chyba... Yeah. <laughs> Yeah.
E, I I właśnie tak jak chłop nam wypomniał, który to był materiał?
Ogólnie nie pamiętam, ale wejdź sobie w komentarze, może po prostu tak, wiesz, wszystkie.
Tu. No tak. Wchodzę, wchodzę w komentarze.
I ogólnie ja chyba wiem, do którego się odnosisz komentarza, bo też go przeczytałem i miałem takie, no w sumie, w sumie, kurde.
Tak. Ech, który to był?
A to nie był um, pod tier listą?
Nie. Podziwiam jedną rzecz, jak się dobraliście.
A.
Jeden lubi shouneny, drugi seineny, a...
Właśnie.
Czy shoi, so, sha, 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 seineny, a drugi shojki, boys love, joseje i inne yuri. No kurde, nie do końca, ale tak.
No mniej więcej, nie?
<laughs> Marcy na przykład nie czyta boys love i ja po prostu swoją, e, swoją osobą, to jak jestem e, miły, e, to ja nie daję chłopaka po prostu zepsuć.
Mm.
Biorę to na siebie.
<laughs> Ale prawda jest taka, że Given chce przeczytać.
Jakkolwiek to nie brzmi.
Given bardzo chce przeczytać.
Given to jest świetny tytuł.
Dałeś temu dziesiątkę, więc wierzę, że jest dobre, nie?
Mhm.
Um, ale nie wiem, ja też poza właśnie shounenami i seinenami lubię na przykład Slice of Life. I to takie typowe Slice of Life, że
To jesteśmy ogólnie slice of life masochistami.
ta, yeah. <laughs> Jakby arc z chodzeniem, nie wiem, do szkoły zawsze jest wzruszający. Tyle wam powiem.
Tak. I, i romans obydwoje też w sumie uwielbiamy. Romanse, dramaty.
Yeah.
No Marcel właśnie woli też akcji i, i shouneny. Ja tam mniej, aczkolwiek nigdy nie dyskredytuję takich serii. A wracając do akcja science fiction, trigun <laughs> był dodruk.
Trzy broń.
To śmieszne, bo najpierw Jatta Wrocław się pochwaliło, że mamy to,
No.
a po pięciu dniach dopiero dostałem, że przyszła moja prenumerata. Nie wiem, o co poszło. Tak.
Ech.
To kosztuje teraz sto pięćdziesiąt złotych.
Czy jest worth it? No...
W sensie wydanie spoko, nie?
Mm, tak.
Twarde.
Ogólnie to jest mniejszej, mniejszego rozmiaru niż dwa Initial D razem wzięte, co kosztują sto dwadzieścia złotych. I w związku z tym, że ja kupiłem to za sto dwadzieścia złotych, bo tak, tak, taka była prenumerata, że nie dostawało się dodatku, bo to, to przecież już kiedyś wyszło. No za sto dwadzieścia złotych git, za sto pięćdziesiąt powiedziałbym, że nie za bardzo.
U.
Eee... Jezu, ale Orange zrobiło kozackie anime. <laughs> Ta manga, o Jezu. Przeczytałem ją w dwa dni. E, tylko dlatego, że mnie trochę zmęczyła, no jakby na siedem jest. E, I ludzie powiedzą, ej, dupa, nie? Dupa jesteś, bo przeczytałeś podstawowego Triguna. Trigun Deluxe to jest świetna manga, no i jestem w trakcie czytania. Ogólnie będzie recenzja Triguna. Wiecie, taka manga, yy, przeczytałem pewnie Deluxe tak do połowy, bo tyle ktoś fanowsko przetłumaczył.
Taka, taka większa.
Yy, I anime stare, jak i anime nowe. I coś wydaje mi się, że nie rozumiem, <laughs> dlaczego jest tyle hejterów w nowej serii. Ja wiem, że C G I, ale
Ale to C G I wygląda dobrze i jak mi Dawid opowiadał niektóre rzeczy, to ładniej są zamykane wątki w ogóle.
y, totalnie zmienione podejście, zmienione motywy. To po prostu Trigun nowy Stampede robi tak, że macie, macie wątki i macie rzeczy, macie rzeczy pokazane i on robi tak. Myśl.
<laughs> O.
<laughs> I, I to jest super. A tutaj macie wszystko po sznureczku.
Wszystko powiedziane.
Macie tylko duży impet na początku, a potem tak no nudno się robi po prostu.
Hmm. Szkoda. Ale no, jeżeli faktycznie się zabierzemy, to myślę, że to będzie jakaś duża, duża recenzja faktycznie o tych dwóch anime i mandze.
Duża recenzja.
I wiesz, tak Trigun trzy razy, nie? Jakby trzy broń trzy razy. Uuu, uu, niesamowite.
U, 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 u.
Trzy, trzy bronie, trzy podejścia.
Magic.
Eee, yeah. <laughs> um,
Yeah. Coś jeszcze? No, czytałem więcej rzeczy. O Jezu, o Jezu, czekaj, ja wejdę na mala.
no właśnie, on czytał więcej. Ja mogę w sumie powiedzieć, co ja czytałem, bo ja nie czytałem dużo. Aktualnie no, Chainsaw Mana czytam oczywiście na bieżąco, jak chaptery wychodzą. Poza tym e, wyszedł nowy, był całkiem ok. Fuji dał trzy double spready. E, podwójne strony po prostu na chapter, e, w których chyba po prostu asystenci umarli mu, bo trochę musieli narysować rzeczy. Um, dlatego pewnie mieli przerwę dwutygodniową. Przeczytałem Oshinoko do pięćdziesiątego chaptera, bo stwierdziłem, że już nie będę czekał dalej na J G. Mimo że będę dostawał je fizycznie, to poczytam sobie dalej internetowo i cieszę się, że to zrobiłem, że poczytałem dalej, bo wow. Niesamowite. Eee, I Chojina też trochę dalej poczytałem. Chojin X nad człowieka. It's pretty cool. Eee, to, co się tam dzieje dalej jest, jest, jest mega, no.
To ja czytam taką ciekawą serię, a w sumie skończyłem czytać, bo, bo tyle zostało przetłumaczone, która się nazywa one hundred Ghost Stories to Die For. I jest to ciekawy twór, nie powiem, że dobry, bo oceniłem go na... Nie oceniłem go. To oceniam go na siedem,
Hmm.
ale jest na pewno ciekawy. Jest to seria o, o jakby, kurde, mitach, takich chińskich, śmiesznych, nieśmiesznych potworach i zależnościach, które sprawiają, że różne dziwne, porypane rzeczy się dzieją. Na przykład, czy po drugiej stronie lustra nie ma innych ludzi, czy, czy powinniśmy się cieszyć, jeśli coś zgubimy, to czy zostało, to, że zostało nam zaraz oddane. Takie dziwne, śmieszne, no właśnie nie śmieszne, <laughs> tylko dziwne, porypane rzeczy obarczone w, w coś jeszcze większego, ponieważ mamy chłopaka, który chyba próbował się zabić, ale ofnąć się z tego świata, nie?
Offnąć?
I mamy jakby tak cztery, ewentualnie osiem paneli, jak on zabiera się do nagrania, opowiedzenia historii, historię i tak cztery, ewentualnie osiem paneli, co się dzieje po tym, jak on opowiedział tą historię. I cały motyw tego jest, dlaczego to jest sto historii o duchach, ponieważ jest taka właśnie legenda, że jak się opowie z tych sto historii, to się umiera.
Hmm.
Art style jest bardzo fajny.
No właśnie pokazywał mi jakieś panele i wydaje się to spoko. Tak mi też przychodzi na myśl Junji Ito trochę. E, zwłaszcza z tym panelem, jak te, ten cień wychodził z tej drugiej osoby, czy coś takiego, nie?
To było lustrzane odbicie.
A, to, to wyglądało bardzo spoko.
W krwi.
Wyglądało bardzo fajne.
Kozackie. Tak. Coś jeszcze? No to Triguna Deluxe jeszcze czytałem po tym, jak skończyłem zwykłego Triguna i Deluxe jest tak faktycznie lepszy. Mm, mhm, mhm. Jednak anime dalej wyżej oceniam.
I see.
<laughs> Co jeszcze? Beastars tom trzynasty. Kiedy znowu sobie myślałem, że nie no, wiem jak to dalej pójdzie, a, a życie morskie? Może powiem trochę o tym. Ja mam takie, co?
Who?
<laughs> I, I tam, Jezu, że oni mają w ogóle zupełnie inną mm, wizję świata, to, że jedni siebie zjadają, drudzy, znaczy to, że to jest się pożywieniem w tej wodzie i nie, nie dyskutujesz z tym. Nie ma czegoś takiego jak na lądzie, że jest wielki problem, że drapieżnicy zjadają roślinożerców, tylko, znaczy, no, mięsożercy zjadają roślinożerców, tylko tam jest tak, no tak być musi i koniec, nie? My wierzymy,
It's a dog eat dog world.
my wierzymy w reinkarnację.
Little change. O.
Okej.
<laughs> All right.
Więc, więc zaskocz- zosta- zostałem znowu zaskoczony.
Paru znowu robi dobrze.
Robi dobrze.
Znowu gotuje coś dobrego. <laughs> She's cooking.
Coś jeszcze czytałem? Coś jeszcze czytałem, mi się wydaje.
Nie, chyba dawno mala, nie ten, ale sprawdzę.
Co tutaj mamy? Dandadan przeczytałem.
Yeah.
I jak?
Da, no, na siedem dałem, no.
No, na siedem. No, ale w sumie cieszę się.
Huntera też czytałem, ale to już...
Eee,
Ja jestem w anime na momencie, kiedy te pająki weszły walczyć z mrówkami. Tak? Mhm. I pani pająk, która się nazywa...
ta z odkurzaczem?
Tak. Jest, ma argument.
Yeah.
<laughs> She is nice.
She's very nice.
To chyba tyle z mojego czytania ostatniego. I po raz trzeci oglądałem Triguna Stampede, zaczą- zacząłem, <laughs> trzeci raz widziałem pierwszy odcinek i po przeczytaniu mangi się to jeszcze lepiej ogląda.
Eee, czad. Może sam kiedyś faktycznie przeczytam kurde mangę, żeby tak pomyśleć, o, no, w anime było lepiej. <laughs>
Tak.
Yeah.
To on tak wchodził do pokoju, nie, ja tak czytam i Jezu, ale w anime to jest lepiej, za każdym razem powtarzałem, nie?
Yeah. Eee, no ja nie wiem, właśnie teraz kurde miałem taki czas, że nawet anime nie oglądałem nic dalej. Nadal Magical Destroyers oglądam, ale w ogóle z niczym nie jestem na bieżąco, chyba poza Oshi no Ko. E, nawet Hell's Paradise nie nadrobiłem teraz. E, I Vinland Saga też widziałem chyba jedenaście odcinków, a z tego co wiem, to teraz się kurde dzieje. E, I co? I Demon Slayera oglądałem i tak animacja jest dobra, co nie zmienia faktu, że, w, że historia jest trochę, no, ech, jakby no kliszowe to wszystko, nie?
<laughs> Że historia. No nie wszyscy potrzebują historii, żeby się dobrze bawić, rozumiesz?
W sensie to jest nadal dobra rozrywka, bo to jest po prostu tępy, zwykły shounen, w którym główny bohater jest tępy i nie łączy wątków, ale no kurde, animacja jest dobra, nie? Jakby gdyby U F O, akurat gdyby Ufotable, myślę, zrobiło e, S A O, to może oni by jeszcze ukręcili większy diament z tego, niż już jest. E, no. Aha.
Mhm. E...
To co, to Pyrkon.
Pyrkon, będziemy na strefie mangi i anime pracować, bo jesteśmy grzaczami, ponieważ chcieliśmy za darmo tam być.
Yeah.
W przyszłym roku myślę, że spróbujemy na akredytację y, tą me- medialną wbić.
Tak. Może by się udało, no.
Ale musiałbym też ogarnąć, czy na akredytacji medialnej można by sobie ogarnąć y, panel.
Mm.
Ewentualnie jeden z nas wejdzie na akredytację, a drugi po prostu kupi, żeby móc zrobić panel. Co, zobaczy się, nie?
Coś ogarniemy i ewentualnie podzielimy sobie koszt na dwa.
Tak. E, więc jak my jesteśmy, a jak nas nie ma. Więc tak naprawdę jesteśmy cały czas.
Ta.
O, o ile jesteście na pawilonie siódmym, w sensie na strefie mangi i anime, bo tam będziemy właśnie pracować. I bez lepszych rozpisek i informacji możemy wam powiedzieć póki co tylko godziny, bo materiał o tym, że na Pyrkonie będziemy, tak, będzie.
Tak. <laughs> Jakby będzie.
Wyprodukujemy go kiedyś.
Coś, coś ogarniemy, nie?
Tak, i nie zastąpi wtorkowego <laughs> materiału raczej.
Spróbujemy. Będzie, będzie jakiś skaft pewnie, ale, ale będziemy się przynajmniej dobrze bawić.
Aha. I tam dowiecie się totalnie, będziecie mogli sobie zapisać, jeśli byście chcieli, chcieli z nami totalnie spotkać, że dobra, tu i tu, tu tego nie ma, a ten drugi gdzieś jest, nie?
I pewnie będziemy też coś rozdawać.
Tak, bo będziemy mieli, będziemy mieli dyktafon, będziecie chcieli robić z nami wywiady, będziecie chcieli, chcieli się po, podzielić czymś niesamowitym, objawieniem po prostu w anime, chcecie nam powiedzieć, że Demon Slayer to jest po prostu pik i nie animacji, a fabuły, ponieważ oni zrobili to tak, bo, bo Naruto ssało pałę, a to jest Naruto dwa zero.
O. Yeah. I, i, <laughs> jeżeli chcecie powiedzieć, że Sekretarka Demona też jest dobrą mangą, to wam każemy wejść ogólnie.
<laughs> Tak, tak. To, ale zabierzemy wam, zerwiemy ten blankiet, nie? I wypierdalaj. Ochrona.
I będziemy mogli was po prostu wyrąbać, bo będziemy pracować na tej strefie chyba, nie?
Tak.
No więc...
Ja tam stróżuję kolejki, stary, nie? Nie przejdziesz.
<laughs>
E, więc ja zaczynam swoją pracę tak, że w piątek od czternastej trzydzieści do dziewiętnastej trzydzieści właśnie będę kolejkował y, ludzi na pawilonie siódmym. E, dalej Marcel, Marcel, gdzie jest Marcel?
Mhm. I chyba w piątek mnie nie ma.
W piątek ty masz wolny cały, nie?
Tak, tak mi się wydaje.
Tak. Więc będziecie w piątek mogli spotkać bardziej Marcela niż, niż mnie, chyba że go, o godzinie dwudziestej bardziej, nie?
Mhm.
W sobotę wygląda to mniej więcej tak, że ja gdzieś tutaj gdzieś... Ro... Kur... Bez przeklinania.
Y, kurczę.
Ctrl F. Y... Su... Sułkowski.
Yeah.
Marcel na przykład w sobotę
Od czternastej trzydzieści też?
od czternastej trzydzieści do dziewiętnastej trzydzieści pracujesz na salonach w pawilonie siódmym.
Mhm.
Natomiast ja wiem, że gdzieś ja byłem. Ja gdzieś byłem.
Tam na dole gdzieś chyba byłeś.
Tu jestem, na, na rano. Ja na, na przykład mnie w sobotę nie ma od ósmej trzydzieści, w sensie pracuję do dwunastej trzydzieści, więc w odstępie dwunasta trzydzieści, czternasta trzydzieści będziemy w sobotę łazić razem, będziecie mogli nas spotkać. No a potem raczej tylko już bardziej yy, mnie. Z kolei w niedzielę znowu się mijamy.
Tak, <laughs> w niedzielę też się mijamy, no.
<laughs> W niedzielę ja, ro- ja robotę od ósmej trzydzieści do jedenastej trzydzieści, a Marcel z kolei o jedenastej trzydzieści zaczyna i kończy o... Ty nawet godziny tu nie ma. Ty masz demontaż.
O, mnie na demontaż wzięli, wow.
Tak.
Eee, szesnasta trzydzieści, o ile trzeba, póki mamy czas. Tak puścimy was wcześniej na pociąg.
Aha, pociągiem wcześniej, jeżeli faktycznie będę musiał uciekać.
Nie, yeah, więc chyba spierdolisz.
No.
Bo będziemy musieli uciekać na sto procent.
Yeah, yeah.
Więc tak. Yy, czy będziemy coś cosplayować? Raczej?
Aha, raczej tak. <laughs> Będziemy sobie chodzić, ewentualnie myślę, że ten, może rozpoznacie, może nie.
Tak.
Um, ja mam pomysł na dwa cosplaye ogólnie, z czego jeden będzie bardzo scuffed, a drugi plasuje się, że będzie coś z niego, zobaczymy.
Kurczę, ja mam jeden, no i w związku z tym, że pracuję tak w piątek, jak pracuję, to chyba przydałoby się na niedzielę, więc musiałbym się chyba do ziomka umówić na tego. Na wbicie na chatę.
Ja pewnie jak skończę zmianę, to też się przebiorę i, i będę sobie łaził.
Bo ja niestety przefarbować włosy muszę. A!
<laughs> Yeah.
Także no będzie śmiesznie.
No, ale jak wiecie, jak będziemy się mijać czy coś, to nie wiem, ja pewnie będę też do ciebie chodził, jak będę kończył zmianę czy coś i ty będziesz zaczynał.
No!
Więc coś ogarniemy.
Robimy w tym samym miejscu.
No. Damy jakoś radę.
Także tak to wygląda.
Poza tym kto powiedział, że podczas pracy chyba nie... No możecie podejść i też pogadać chyba, nie?
Do podpis.
No jakby spoko.
Jak będziecie chcieli, to załapiecie i jeśli to będziemy mieli coś tam ze sobą, nie?
No. Give free stuff. Give.
Give free stuff będziemy wam dawać, nie?
<laughs> E, a i w sumie chyba e, uda mi się pójść na koncert ten e, Mili. To, to w sumie najbardziej mi zależało.
Git.
Więc spoko. On chyba w sobotę jest, tak mi się wydaje.
No chyba jakieś tokeny trzeba wydawać.
Yeah, ale już mam zarezerwowane.
No wiem, wiem. Ja nie mam, ponieważ nie daliście mi tokenów z Pyrkonu.
Ajaj.
A nie chciałem się pisać, bo w sumie nic mnie na tym Pyrkonie nie interesuje, tylko żeby was ludzie spotkać, rozumiecie?
<laughs> No, o to chodzi.
Rozumiecie? No, no. Oto. Dajcie znać w komentarzach, kogo możemy spotkać.
Yeah.
Yeah.
Czy będziecie, czy chcecie w ogóle i czy macie jakiś cosplay?
O.
No.
E, I ten, bo jakby chyba nigdy tego nie powiedziałem, ale za każdym razem o tym myślałem. Wiecie, że w komentarzach do tej serii, do tej skaftowej serii, możecie pisać tematy do pogadania, nie?
O, właśnie. To też jest dobry pomysł.
Żebyśmy coś przedyskutowali, porozmawiali, tak chociaż w ten dziwny sposób z wami. O czymś się wypowiedzieli, swoje niepopularne teorie.
O trzecim sezonie Fairy Tail na przykład, bo, bo ktoś kiedyś pytał.
Nie, takich, takich tematów nie.
<laughs> Yeah.
<laughs> Nie, please.
<laughs>
No. Także, także ten.
No spoko, nie?
Także jo, a my się zbieramy do oglądania <laughs> live action, ponieważ będziecie mieli materiał w przyszłości dłuższej, tudzież krótszej.
Aha. Yeah, like...
Właśnie o live action.
O live action anime.
O tych dobrych i o tych złych. Czy istnieją dobre? Dowiecie się.
Yeah, you will see soon enough. Um, więc do zobaczenia w bliższej, dalszej przyszłości.
Dokładnie.
Może jeszcze damy radę coś, coś kurde, cook.
Mhm, mhm.
<laughs>
Chociaż wydaje mi się, że w przyszły wtorek będziemy mówić o Horemii, która powraca. Nie tylko z odcinkami anime, ale z chapterami mangi.
Damn. Ja to też widziałem, że, że dodatkowe chaptery mangi wychodzą.
I o moim teoretyzowaniu, jakie to tutaj bez sensu. Ale super, Horimiya dalej.
Yeah.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia, trzymajcie się, do następnego.
Dziana!
Dziana.